Na przestrzeni wieków wiele kultur czciło okres między godziną 3 a 5 rano jako czas o szczególnym duchowym ładunku. To moment, gdy zasłona między światem materialnym a duchowym staje się cienka. To głęboko zakorzenione przekonanie nie jest tylko folklorem. Ma swoje źródło w funkcjonowaniu naszego mózgu i naszym połączeniu z wszechświatem. Przebudzenie się w tym czasie rzadko bywa przypadkowe. To raczej sygnał od ciała i umysłu, że następuje pewne zestrojenie. Wyobraźmy sobie świat o tej porze. Cichszy, ciemniejszy, przeniknięty wszechogarniającym spokojem. Ta zewnętrzna cisza odzwierciedla głęboką wewnętrzną ciszę. Moment, w którym nasz mózg i ciało mogą osiągnąć szczytową receptywność. Z naukowego punktu widzenia w tych godzinach produkcja melatoniny osiąga swój szczyt. Melatonina nie tylko reguluje sen, ale jest również potężnym przeciwutleniaczem i odgrywa kluczową rolę w detoksykacji naszego mózgu i ciała. Tak więc ten okres to nie tylko duchowe przebudzenie, ale także fizyczna odnowa. Wyobraźmy sobie jezioro w ciągu dnia, pełne aktywności, z wodą często zmąconą. Ale we wczesnych godzinach porannych jezioro jest spokojne, odbijając wszystko z niezwykłą klarownością. Podobnie nasz umysł o tej porze może odzwierciedlać nasze najgłębsze pragnienia, nasze prawdziwe ja i mądrość wszechświata z niespotykaną jasnością. Nasz mózg to niesamowita struktura, ale często funkcjonuje jak taśma odtwarzana w pętli. Od dzieciństwa aż do tej chwili każde doświadczenie, emocja i myśl pozostawiły w nim swój ślad. Te ślady kształtują nasze postrzeganie, reakcje, a co najważniejsze, nasze wybory. Nasze codzienne zachowania są zasadniczo odtwarzaniem tej ogromnej bazy danych przeszłych doświadczeń. Każdego ranka, budząc się, stajemy przed pustym płótnem. Jednak wielu z nas nieświadomie decyduje się malować ten sam obraz dzień po dniu. Myślimy te same myśli, doświadczamy tych samych emocji i podążamy tymi samymi rutynami. Ale jest w tym pewien haczyk. Jeśli każdego dnia przeżywamy przeszłość, jak możemy stworzyć nową przyszłość?
Aby naprawdę wykorzystać potencjał naszego mózgu, musimy najpierw zaakceptować jego skłonność do ciążenia ku temu, co znajome. Znajomość jest komfortowa, przewidywalna. Ale w tej przewidywalności często zamykamy się w cyklu, tracąc z oczu miriady możliwości, które każdy dzień przynosi. Pamiętajmy jednak, że tak jak nasz mózg zapisał przeszłość, ma również zdolność do jej wymazania lub przepisania. To prawdziwa moc neuroplastyczności. W każdej chwili, z każdą nową myślą i doświadczeniem mamy szansę przekształcić nasz mózg, nadpisać stare skrypty. Przebudzenie między godziną 3 a 5 rano to nie tylko kwestia przerwania cyklu snu. To zaproszenie. Zaproszenie do uwolnienia się od znanych pętli naszego mózgu i świadomego wyboru innej narracji na dany dzień. Ten okres jest jak most. Po jednej stronie leży podświadomość, mocno ukształtowana przez przeszłość, a po drugiej nasza świadomość, gdzie kryje się potencjał teraźniejszości i przyszłości. Budząc się w tych godzinach, znajdujemy się w środku tego mostu, mając przed sobą jasny wybór. Czy cofnąć się do przeszłości, czy kroczyć naprzód ku potencjałowi nowego dnia. Wykorzystanie tej szansy oznacza nie tylko uznanie tego wyboru, ale także działanie zgodnie z nim. Wczesne godziny oferują sanktuarium samotności. Nieprzerwany moment na refleksję, medytację, wizualizację i tworzenie. W przeciwieństwie do reszty dnia, gdy zewnętrzne bodźce nieustannie bombardują nasze zmysły, te godziny oferują dziewiczy mentalny krajobraz. To jak otrzymanie cichego pokoju i wszystkich przyborów malarskich do stworzenia arcydzieła. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy namalować coś innego? Coś odważnego, pięknego i co najważniejsze, coś, co prawdziwie rezonuje z twoimi najgłębszymi pragnieniami? Często słyszymy o mocy teraźniejszości, ale życie nią to zupełnie inna sprawa. Teraźniejsza chwila często jest ulotna, przysłonięta cieniami przeszłości i błyskami przyszłości. Ale to właśnie w teraźniejszości życie naprawdę się rozwija. Każdy moment radości, jasności, inspiracji i miłości dzieje się w teraz.
Dlaczego teraźniejszość jest tak potężna? Wyobraźmy sobie czas jako rzekę. Woda, która już przepłynęła, to przeszłość, a ta, która ma nadejść, to przyszłość. Ale woda, której dotykasz właśnie teraz, w tym konkretnym momencie, to teraźniejszość. Jest rzeczywista, namacalna i zawiera esencję całej rzeki. Kiedy budzisz się, szczególnie we wczesnych godzinach, jesteś bliżej tej rzeki teraźniejszości niż kiedykolwiek indziej. To doskonały moment, aby zanurzyć się głęboko w wodach teraźniejszości. Bycie w teraźniejszości oznacza pełne doświadczanie każdej chwili, czucie chłodnego powietrza, słyszenie odległych dźwięków i rozpoznawanie subtelnego rytmu własnego serca. To w tych momentach wzmożonej świadomości wszechświat często szepcze swoje sekrety, prowadzi nas do odpowiedzi i odsłania drogę przed nami. Wejście w teraźniejszość to prawdziwe życie, doświadczanie życia w jego najczystszej formie. To nie tylko kwestia uważności, ale także duchowości. To taniec z wszechświatem, celebracja bycia żywym i, co najważniejsze, płótno, na którym malujemy arcydzieło naszego życia chwila po chwili. Wszechświat to nie tylko ogromna przestrzeń gwiazd, galaktyk i kosmicznych cudów. To także nienamacalna energia, świadomość i wibracje, które łączą wszystkie żywe istoty. Każda myśl, emocja i intencja wysyła fale przez ten kosmiczny ocean, wpływając na nasze życie i otaczający nas świat. Ale jak naprawdę połączyć się z tą uniwersalną świadomością? Celowa cisza, tak jak dostrajasz się do konkretnej częstotliwości radiowej, aby złapać stację, dostrojenie się do wszechświata wymaga znalezienia cichej przestrzeni w swoim umyśle. Nie oznacza to koniecznie całkowitej ciszy, ale raczej skupionego spokoju. Medytacja jest potężnym narzędziem w tym aspekcie. Uciszając mentalny szum, tworzysz receptywną przestrzeń dla uniwersalnego przewodnictwa. Wdzięczność jako latarnia. Wdzięczność to nie tylko pozytywna emocja, to częstotliwość. Zanurzając się w wdzięczności, dostrajasz się do wyższych wibracji wszechświata. Codzienne praktyki, takie jak prowadzenie dziennika wdzięczności lub ciche uznawanie rzeczy, za które jesteś wdzięczny, tworzą potężne energetyczne połączenie z kosmosem.
Synchroniczności i znaki. Wszechświat często komunikuje się poprzez znaki i synchroniczności. To nie są zwykłe zbiegi okoliczności, ale znaczące zestrojenia. Będąc uważnym i otwartym, zaczniesz rozpoznawać te znaki. Czy to powtarzające się liczby, nieoczekiwane spotkania, czy powracające wzorce w naturze. Sny i intuicja. Nasza podświadomość jest bezpośrednim portalem do wszechświata. Sny, intuicja i dobre przeczucia to często wiadomości z kosmicznego królestwa. Zamiast je odrzucać, poświęć chwilę na ich analizę i zrozumienie ich znaczenia. Z czasem rozwiniesz głębsze połączenie i zaufanie do tego wewnętrznego systemu przewodnictwa. Objęcia natury. Natura jest namacalną manifestacją wszechświata. Spędzanie czasu w naturze, czy to w lasach, oceanach czy górach, uziemia twoją energię i dostosowuje cię do kosmicznych rytmów. Prosty akt chodzenia boso po trawie lub słuchania fal może stworzyć głębokie momenty połączenia. Sztuka słuchania. Wszechświat nie zawsze jest głośny. Szepcze, popycha przechodzi i sugeruje. Rozwijanie sztuki głębokiego słuchania, gdzie nie tylko słyszysz, ale naprawdę rozumiesz. Buduje most między tobą a wszechświatem. Można to ćwiczyć poprzez uważne działania, prowadzenie dziennika lub po prostu siedzenie w kontemplacji. Integrując te praktyki w codziennym życiu, nie tylko łączysz się z wszechświatem sporadycznie, ale staje się to ciągłym dialogiem, partnerstwem, w którym wspólnie tworzysz swoją rzeczywistość. Pole kwantowe to ogromne morze potencjalności. To miejsce, gdzie możliwości istnieją jako fale. Dopóki nie zostaną zaobserwowane lub nie wejdzie się z nimi w interakcję, wtedy stają się cząstkami lub, mówiąc prościej, rzeczywistością. To królestwo bezkształtnego, czekającego na przyjęcie formy w oparciu o nasze interakcje. Zrozumienie efektu obserwatora. W swojej istocie świat kwantowy reaguje na obserwacje. Sam akt obserwowania lub oczekiwania określonego wyniku może wpłynąć na zachowanie cząstek kwantowych. Oznacza to, że nasze świadome intencje odgrywają znaczącą rolę w kształtowaniu naszej rzeczywistości.
Dopasowanie częstotliwości. Wszystko ma swoją wibrację, myśli, emocje i intencje. Dostrajając nasze wewnętrzne wibracje do tego, czego pragniemy, wysyłamy jasny sygnał do pola kwantowego. Techniki wizualizacji, w których nie tylko widzimy, ale także czujemy emocje związane z naszą wymarzoną rzeczywistością, pomagają w tym dopasowaniu częstotliwości. Koherencja serca i mózgu. Nasze serce i mózg, gdy są w koherencji, tworzą potężne pole elektromagnetyczne. To pole, gdy jest kierowane intencją, może skutecznie oddziaływać na świat kwantowy. Praca z oddechem, praktyki wdzięczności i medytacja pomagają osiągnąć tę koherencję, pozwalając nam wpływać na pole kwantowe z jasnością i mocą. Integrując te zrozumienia i praktyki w naszym codziennym życiu, nie tylko łączymy się z wszechświatem na poziomie duchowym, ale także aktywnie kształtujemy naszą rzeczywistość na poziomie kwantowym. To potężne narzędzie do transformacji osobistej i kreowania życia, jakiego pragniemy.